Hej kochani, witajcie w moim dniu spa. Jest sobota popołudnie, więc ja mam chwilę dla siebie. Na głowie mam już od kilku godzin olej. Mam też płatki hydrożelowe pod oczami. Za chwilę nałożę jeszcze maseczkę na twarz, ale bohaterem dzisiejszego odcinka będzie maska do włosów. Nowa maska, którą zakupiłam na Allegro, jest to Cromask. Jest to maska, która ma za zadanie odświeżyć nasz naturalny kolor włosów, a także włosów farbowanych, jeżeli macie farbowane. Ja mam w odcieniu Chocolate. Maska kosztowała trzydzieści pięć złotych, ma być bardzo prosta, bardzo intuicyjna, nie zawiera amoniaku ani środków utleniających. W ofercie Cromask ma siedem różnych odcieni. Ja zdecydowałam się na odcień czekoladowy, ponieważ moje włosy mają naturalnie no właśnie taki brązowy odcień. Kosztowała trzydzieści pięć złotych niecałe na Allegro, zostawię Wam link na dole. Aplikujemy tą maskę na umyte i mokre włosy, pozostawiamy na trzy do sześciu minut i po tym czasie powinnyśmy cieszyć się odświeżonym kolorem naszej czupryny. Także ja nie mogę się doczekać. Um, widziałam w internecie, że jeszcze dwie inne marki również są bardzo popularne. To jest Revlon i Indola, natomiast Revlon dedykowany jest włosom farbowanym, a Indola nie miała takiego odcienia, jaki, um, jakim ja byłam zainteresowana, no chyba że nie mogłam się doszukać. Więc mój wybór padł na Cromask. No i rzeczywiście nie mogę się doczekać, czy ona pogłębi mój kolor, czy będzie widoczna różnica. Zanim pójdę umyć włosy, nałożę jeszcze maseczkę na twarz, która jest ostatnio moim hitem. To jest maseczka z marki Osika. Nie jest tania, natomiast jest turbo wydajna. Ja jej używam już od kilku miesięcy, słuchajcie, a tu ubytku naprawdę praktycznie nie widać, tym bardziej, że podzieliłam się tym produktem z moją siostrą. I to jest maseczka, która właśnie towarzyszy mi w takich dniach spa. Ona przepięknie rozświetla skórę, delikatnie ją złuszcza i działa fantastycznie, przy czym bardzo szybko, bo widzimy efekty już w piętnaście minut. Zobaczcie, co się dzieje pod wpływem tarcia. Ona zmienia swój kolor. Nabieram naprawdę znikomą ilość i ona jest niesamowicie wydajna. I to jest jeden z tych produktów, po którym widać różnicę. Widać różnicę w napięciu, w rozświetleniu. Takie drobne zmarszczki znikają i skóra wygląda po prostu młodziej. Niestety głównym minusem tej maski jest jej cena, ale tak jak powiedziałam, jest turbo wydajna. Dobra, i tak przygotowana idę umyć włosy, wysuszę je, żebyśmy mogły zobaczyć mój naturalny kolor włosów i porównać po aplikacji tej maski, czy w ogóle widać jakąkolwiek różnicę. Dobra, ja mam włosy wysuszone, nie nałożyłam żadnej maski, żadnej odżywki, nie zakwasiłam, nie dociążyłam tych włosów i niestety Bez odżywki moje włosy mają tendencję do plątania się na końcach, więc liczę, że po nałożeniu tego preparatu, bo jest to przecież odżywka, jest to przecież maska, włosy będą lśniące, nawilżone, dociążone, no i że pogłębi się ich kolor, no bo przecież wybrałam odcień czekoladowy, czyli mam nadzieję, że pogłębi się ten mój naturalny odcień. Na opakowaniu jest napisane tak: przywróci włosom blask ich naturalnego koloru lub wzmocni efekt zabiegu koloryzacji. Włosy po użyciu maski Chromask odzyskują swój połysk i witalność. Sposób użycia: nałożyć maskę przy pomocy grzebienia na umyte, osuszone ręcznikiem włosy, pozostawić na trzy do sześciu minut, spłukać dokładnie. I uwaga! Podczas zabiegu używać rękawiczek ochronnych, więc od razu nasuwa mi to na myśl, że moje ubrania bądź skóra mogą zostać zafarbowane. Więc dobrym zabiegiem było nałożenie sobie maski, ale ja jeszcze nałożę sobie odrobinę tutaj oleju i oczywiście nałożę na ręce rękawiczki, a także mam bluzkę domową, więc jestem zabezpieczona. Dobra, włosy porządnie zwilżyłam teraz, ponieważ tą maskę musimy nałożyć na umyte i zwilżone włosy, a wysuszyłam je tylko po to, żebyśmy zobaczyli mój naturalny kolor. Więc teraz je przeczeszę. Może mi się to nie udać, bo moje włosy naprawdę strasznie się plączą, jeżeli nie nałożę żadnej maski. E, dobra, zobaczymy, czy ten preparat pozbędzie się tego. Hmm? A to jest wyzwanie. Nakładam odrobinę oleju, tak żeby to była taka warstwa zabezpieczająca tutaj okolice czoła i uszy. Rękawiczki nałożone, skóra zabezpieczona, domowa koszulka. Jestem gotowa. No dobra, jedziemy. Pierwsze pompki oczywiście puste. I słuchajcie, dość ładnie pachnie. No i brązowy kolor. Nie wiem, jak to zrobić za pomocą grzebienia, więc ja po prostu będę to nakładała w ten sposób, a dopiero później postaram się to rozczesać. No, rzeczywiście dość ładnie pachnie, trochę tak fryzjersko. Chciałabym to wmasować też jak najbliżej skóry. Dobra, mam wrażenie, że pokryłam całe włosy i jak widzicie, te moje poplątańce nawet się rozprostowały.
Dobra, sprawdzę teraz z grzebieniem, ale zobaczcie, idzie, idzie. Okej, nie ma tutaj najmniejszego problemu już teraz z rozczesaniem. Spoko, więc hmm, mam nadzieję, że rzeczywiście będzie to fajnie działająca odżywka. No, jak po maśle. Staram się bardzo dokładnie wszystkie włosy rozczesać, tak żeby dokładnie rozprowadzić e, tą odżywkę na całej długości włosów. Zaczeszę sobie koczka na czubku głowy. Tu mi się zrobiła kreska i tu mi się zrobiła kreska. Ciekawe, czy to zejdzie. O, słuchajcie. Ale nie, spoko. Dobrze, że mam maseczkę na twarzy, bo to jest taka tłusta warstwa zabezpieczająca. Spoko. No i teraz pozostało mi czekać trzy do sześciu minut. Ja zostawię na sześć. Dobra, moi drodzy, minęło pięć minut, więc mam jeszcze minutkę. E, nic mnie nie piekło, nic mnie nie szczypało, nie mam podrażnionej skóry głowy. Lecę szybko zmyć tą maskę, no i zobaczymy, czy widać jakąkolwiek różnicę. Dobra, moi drodzy, jestem z powrotem i mam dwie refleksje, jeżeli chodzi o tą maseczkę. Na pewno widzę pogłębienie koloru. Zobaczcie, tutaj naprawdę widoczne są te miedziane nawet refleksy i to mi się bardzo podoba, bo właśnie mm, poszło to w taką ciepłą stronę, a moje włosy z natury są takie szaromysie, bym powiedziała, więc bardzo mi się podoba to, że e, widzę właśnie to ocieplenie. Ok, jeżeli chodzi tutaj o pogłębienie koloru, to jak najbardziej zgodzę się z tym. To nie jest drastyczna zmiana, ale bardzo, bardzo delikatna i subtelna. Ale ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczona tym, jak ta maska działa odżywczo. Włosy są bardzo błyszczące, bardzo fajnie dociążone, a jednocześnie lekkie, puszyste. No bardzo mi się to podoba, świetnie ta maska działa. Pamiętajcie, że jest aż siedem wariantów kolorystycznych, więc być może znajdziecie coś dla siebie. No ja na pewno będę z niej korzystała i jestem mega zadowolona z tego, co widzę. Ciekawa jestem tylko, jak często trzeba powtarzać ten zabieg. Czy to jest maska do codziennego użytku, bo ona się będzie tak szybko wypłukiwała, czy raz w tygodniu, czy wiecie, jak często. Na pewno sprawdzę i dam Wam znać w opisie, także nie zapomnijcie rozwinąć opisu tak, żebyście byli po prostu na bieżąco i żebyście mieli również tą informację. Ja test uważam za niezwykle udany, bardzo podoba mi się to pogłębienie koloru, to ocieplenie subtelne i delikatne i świetnie, że ta maska po prostu działa jak odżywka, że włosy są lśniące, błyszczące, dopieszczone, więc ja uważam swój dzień spa za niezwykle udany. Dziękuję Wam serdecznie za to, że byliście ze mną, dziękuję za dzisiejszy odcinek i widzimy się oczywiście w kolejnym. Do zobaczenia, buziaki. Pa!